Pan Bartłomiej Wypartowicz, redaktor z portalu Defense24, rozpowszechniał poniższy film i przedstawiał go jako dowód okrucieństwa Rosjan. Nagranie pojawiło się na stronie Gułagu.net prowadzonej przez Władimira Osieczkina. Było to sensacyjne śledztwo o przestępstwach WCK Wagner. Obejrzyjmy zatem ten filmik.
Когда я зашел в подвал, там были дети. И мне была команда не выпустить никого, ни одного. Я выполнил команду и никого не выпустил. Я положил там всех нахуй своей группы. Вот. Моя группа, мы всех оставили там. Вот мы зашли с группой, но мы никого не выпустили, понимаешь?
А сколько там было человек? И сколько из них было детей?
Детей было около 40. В целом человек 300, 300, 400. И мне не было выбора. Я не мог ничего сделать по-другому. Я дал команду на уничтожение всех.
Jak widać, film przedstawia mężczyznę, który pali papierosa i opowiada o zabiciu w piwnicy 300-400 osób, w tym około 40 dzieci. Nie ma żadnego dowodu na poparcie tych słów, żadnego zdjęcia, żadnego filmiku. Po prostu musimy uwierzyć temu dżentelmenowi na słowo. Ja mu nie uwierzyłem, ale pan Bartłomiej Wypartowicz najwyraźniej uwierzył i rozpowszechniał ten filmik jako legitne źródło informacji. Trudno mi ocenić, czy jest to efekt skrajnej dziecięcej naiwności, że wierzy każdemu na słowo, czy może celowe rozpowszechnianie fejka, czy może jakieś inne, nieznane mi powody. Przedstawię swoje pierwsze wrażenia, jakie miałem, kiedy zobaczyłem ten film. Pierwszą myślą było to, że ten Wagnerowiec ewidentnie kłamie, jeżeli chodzi o liczbę ludzi. Na zdjęciu widzimy standardowy blok komunistyczny. 10 pięter, 6 mieszkań na piętrze, w sumie 66 mieszkań, wliczając parter. Przyjmijmy, że w każdym mieszkaniu byłyby 3 osoby. To w bloku takim mieszka 198 osób. Czy ludzie z tego bloku mogliby się schować jednocześnie do piwnicy i ukrywać tam przez miesiące? Oczywiście nie. Tym bardziej nie mogliby się w piwnicy tego bloku schować ludzie z dwóch takich bloków. Wagnerowiec powiedział, że zabili w tej piwnicy 300-400 osób. Ile miejsca zajmuje 300-400 osób? Jeżeli mają stać lub siedzieć, to taka ilość zajmie salę gimnastyczną. Ale żeby mogli tam przebywać przez pół roku, bo tyle czasu Bachmut jest miastem frontowym, to potrzebowaliby miejsca do spania. 300-400 osób potrzebuje więcej przestrzeni do spania przez pół roku niż jedna sala gimnastyczna. Potrzeba do tego hali sportowej albo dwóch. Mamy więc do czynienia z ewidentnym kłamstwem. Albo to nie była piwnica, ale jakaś podziemna hala sportowa, Albo nie było 300-400 osób. To powinno skłonić każdego, kto usłyszał tę historię, żeby zastanowił się, czy to w ogóle jest możliwe. Drugą kwestią jest sprawa rzekomego rozkazu zabicia wszystkich. Jest to kompletnie niewiarygodne. Bachmut jest miastem frontowym od 6 miesięcy. Sympatycy Ukrainy drwią sobie nawet, że druga armia świata od 6 miesięcy nie może zdobyć miasta wielkości Żyrardowa. Każdy, kto chciał opuścić Bachmut, już to zrobił. Zostali tylko ci, którzy nie chcieli wyjechać. Nie było z tym żadnego problemu, żeby wyjechać do Polski, dostać status uchodźcy, pomoc i tak dalej. Ale zostali. Dlaczego? Ano dlatego, że są to obywatele Ukrainy, którzy czują się bardziej Rosjanami niż Ukraińcami. Ukraińcy ukuli nawet określenie na takich ludzi. Nazywają ich żdany, skrót od żdać, czyli czekać, od czekania na armię Federacji Rosyjskiej. Dlaczego Wagnerowcy mieliby zabijać ludzi, których według propagandy rosyjskiej Rosja przybywa wyzwolić od nazizmu? Warto w tym momencie wspomnieć, że Wagnerowcy regularnie publikują filmiki z ratowania cywilów. Takich filmów zostało nakręconych kilkadziesiąt i schemat zawsze jest ten sam. Wagnerowcy odnajdują grupę kilku, kilkunastu osób ukrywających się w piwnicy, ewakuują ich, karmią, dzieciom dają cukierki. Wdzięczni uratowani zachwalają warunki, w jakie trafili, dziękują Wagnerowcom i mówią, że to bardzo mili ludzie. Celem takich filmików jest budowa pozytywnego wizerunku firmy CzWK Wagner, za którą jednak ciągnie się opinia, że jest złożona z kryminalistów.
Хороший. Покажи дядь Рому-то. Снимай маску, ничего страшного, то дети будут пугаться.
А вас Евгений зовут?
Да. А вас как?
Сан Саныч.
Сан Саныч, понял.
Мы немножко заочно знакомы.
<laughs> Я понял.
Это была А?
Здорово, да. Я говорю,
Вот вы рисковали жизнью. Вот эти люди, которые мы остались, мы знали, на что шли. Мы хотели показать, что мы в городе, мы не уезжаем никуда.
и не сломались.
И ребята
Володь, держи тебе нашивку. А вот CzWK Wagner.
У меня уже вторая.
Да ладно.
У меня скелетик есть.
Видишь, да?
Собака. Да, смотрите. У меня кармане.
О! А это у тебя фирменная будет, видишь?
Czy Prigożyn, który osobiście filmuje się z ratowanymi, wydałby rozkaz zabicia wszystkich spotkanych Żdanów? Po co miałby to zrobić? Wykazałem więc, że wyznanie Wagnerowca z nagrania jest kompletnie niewiarygodne. Nie miał on ani sposobności zabicia w piwnicy 300-400 osób, ani motywacji, bo nie mógł otrzymać takich rozkazów. I w sumie na tym chciałem skończyć, ale okazało się, że sprawa miała dalszy ciąg.
Dziennikarze FAN, czyli Federalnej Agencji Nowosti, dotarli do bohatera nagrania. Nie jest to rządowa agencja. FAN jest federalna dokładnie na takiej samej zasadzie jak firma kurierska Federal Express. Bohater nagrania wyjaśnił, kto z nim zrobił to nagranie i w jakich okolicznościach.
Я не знаю, каким образом он на меня вышел шантажем. То, что я раньше сидел, понял?
То есть вам угрожали, правильно я понимаю?
У меня, да, у них есть компромат против меня.
Компромат, да? То есть они заставили вас сказать то, что вы сказали в фильме, правильно?
У них есть не то, что правильно, это правильно. Я был это вынужден сказать, потому что у меня не было хода другого.
А то, что вы говорите в этом фильме, там есть хоть слово правды или там все то, что вам сказал Осечкин, сказать?
То, что мне сказали сделать, я сказал.
Ага.
Достаточно.
То есть ничего этого не было?
Этого достаточно. Пригожин, вот, мужик, он нашу жизнь спас.
Угу.
И просто там есть такая хрень, видеосъемка ГУЛАГу нет. У них есть видеосъемка, где меня там убивают, издеваются, насилуют меня, понял?
Угу.
Я не хотел, чтобы это выложили.
Wywiad FAN powstał dlatego, że Osieczkin nie dotrzymał słowa i mimo, że Wagnerowiec powiedział to, co Osieczkin chciał, to kompromitujące wideo i tak zostało opublikowane. Wydaje mi się, że to kończy sprawę mordu 300-400 osób w piwnicy. Natomiast dla ludzi, którzy wierzą takim oświadczeniom dżentelmenów, chciałbym zaproponować nagranie człowieka, który twierdzi, że jest chirurgiem w ukraińskim szpitalu polowym. Super wiarygodne źródło informacji. Skoro tak powiedział, to musi być to prawda. Czy wierzy pan temu ukraińskiemu chirurgowi, panie Wypartowicz?
Хирург полевой. Ага.
Своим свиньям ноги.
В основном я вашим свиньям ноги отрезаю и руки. И глазки. Вы знаете, почем сейчас в Германии бабушки берут глазницы? Я знаю, что у вас, возможно, ведется видеозапись, потому что вы рашистская блогер. Я это тоже знаю. Я очень рад, что я на вас попал. У меня сейчас 2 дня отпуска, я у себя дома. И я вашим 27-летним вырезаю глазки, вырезаю почки и печеночку. Я больше тебе скажу, если он ко мне пришел, привезли его ко мне, а у него ножички уже нету, для меня он уже труп. Мое руководство мне говорит практически всегда: Владимир Васильевич, а вы можете хотя бы обезболивающего немножко уколоть, чтобы они так не мучились? А я говорю, естественно, я так и буду делать. Но я этого не делаю. Я им глаза вырезаю, тварь конченая, и балдею от этого.